Jest odcięcie tlenu. Oficjalne uzasadnienie przedstawione przez wiceministra obrony do spraw polityki Elbridge'a Colby'ego wskazuje na niepokojąco niski poziom własnych zapasów w kontekście potencjalnej konfrontacji z Chinami. Jest to argument z pozoru racjonalny, wpisujący się w szerszą doktrynę America First. Jednakże diabeł, jak zawsze w polityce, tkwi w szczegółach i w kontekście. Decyzja ta jest bowiem kulminacją procesu, który obserwujemy od momentu powrotu Donalda Trumpa do Białego Domu. Jest to już drugie tak dotkliwe wstrzymanie pomocy, przypominające sytuację z marca bieżącego roku, kiedy to po napiętym spotkaniu z prezydentem Zelenskim zawrócono transporty zmierzające do Europy. Obserwujemy systematyczne wycofywanie się Waszyngtonu ze swojej roli gwaranta bezpieczeństwa Ukrainy. Wyraźnym tego sygnałem było usunięcie Kijowa z listy priorytetów podczas niedawnego szczytu NATO w Hadze. Jak trafnie ujęła to ukraińska deputowana Sołomija Bobrowska. Ukraina nie jest już priorytetem i nie znajduje się w centrum amerykańskiej polityki zagranicznej. Trump w swoim charakterystycznym stylu komunikuje tę zmianę wprost. Jego wypowiedzi o konieczności zatrzymania systemów Patriot na potrzeby amerykańskie i izraelskie, choć okraszone kurtuazyjnym życzeniem, by trafiły one również na Ukrainę, zostały w Pentagonie odczytane jednoznacznie. Paradygmat się zmienił. Punkt ciężkości amerykańskiej uwagi strategicznej przesunął się na Bliski Wschód i potencjalne zagrożenia dla samej Ameryki. Rosja w tej optyce nie jest postrzegana jako bezpośrednie, egzystencjalne zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. Jakie są zatem implikacje dla Ukrainy?